Samochód Ford Ranger gotowy na łowieckie wyprawy przygotowała firma Rad Motors z Radomia. Sponsorem programu Darz Bór jest sklep taniepolowanie.pl, dystrybutor sprzętu marki Pard. Na program zaprasza sponsor firma Kaliber.pl, dystrybutor sprzętu myśliwskiego. Sponsorem programu jest właściciel marki Swarovski Optik.
Nawet przy samym samochodzie afera ciągle coś wyszukuje, ciągle coś węszy. Byliśmy połazić nad łąkami, żeby sprawdzić, czy gdzieś tam nie buchtują dziki. No ale niestety na tym rewirze postanowiły gdzieś trzymać się na lesie. No i nie udało nam się spotkać nad ranem dzików. Ale dzisiaj zaplanowaliśmy sobie też oprócz tego porannego spaceru bez kamery, zaplanowaliśmy sobie połazić za jeleniami. Zrobiło się już na tyle jasno, że sprzęt noktowizyjny mogę zostawić w samochodzie. Miałem dzisiaj ze sobą jeszcze nakładkę Parda, ale już niedługo wybierzemy się na polowanie typowo na dziki, bo rozpoczęła się huczka. A dzisiaj, widzicie, jednak coś gdzieś przyszło blisko, bo afera szaleje, chociaż przechodziliśmy niedaleko i niczego nie widziałem. A dzisiaj połazimy za jeleniami. Zapraszam Was na kolejny odcinek programu łowieckiego Darz Bór.
Na program zaprasza Państwa sklep Colt, dystrybutor urządzeń termowizyjnych marki Night Pearl. Na program zaprasza sponsor kolba.pl, dystrybutor sprzętu myśliwskiego marki Primos Hunting. Na program zaprasza Państwa dostawca oprogramowania dla kół łowieckich EPI 24. Na program zaprasza Państwa kolba.pl, dystrybutor latarek marki Fenix.
Powiem Wam tak, jest naprawdę zimno. Nie zabrałem rękawic. Na ten spacer wybrałem się, no w sumie jeszcze tak lekko ubrany, ale zakładałem to, że będę mógł dalej chodzić. Ale jednak 2 stopnie to już trzeba ubrać kurtkę. No wszystko, ja jestem z tych, co nie są aż tacy ciepłolubni. Jakoś daję radę. Teraz trzeba zostawić zabawki noktowizyjne i aferę, bo ona już przeszła się ze mną. Więc nie potrzebuję już nakładki, bo jest na tyle jasno, że dzika nawet, którego zobaczę gdzieś między drzewami, nie będzie problemu, żeby do niego strzelać ze zwykłej lunety. O proszę, jak widzicie, mam też już przygotowany sprzęt, przystrzelany, założony na szybkim montażu łuszczka, noktowizor NV08 LRF, czyli z dalmierzem, który mam nadzieję na kolejnym wyjściu sprawdzić w nocy. Już jest połówka księżyca, więc pojedziemy sobie na dziki, pojedziemy na inny obwód, tam gdzie mamy bardzo dużo dzików do odstrzału, gdzie musimy zrobić też odstrzał sanitarny. No i tam będziemy walczyć z dzikami. Wtedy poopowiadam wam więcej o tym sprzęcie. Ostatnio w internecie, kiedy wrzuciłem post na temat tego, że podpowiem dużo porad, jakichś innych rzeczy. Jeżeli macie pytania, jeżeli chcecie kupić taki sprzęt, piszcie do mnie, pomogę. No to odezwała się naprawdę lawina różnych SMS-ów, różnych maili, informacji, prośb, próśb o wyjaśnienie jakichś tam spraw. I w związku z tym właśnie kolejny odcinek zrobimy na temat pardów i różnych aspektów związanych właśnie z użytkowaniem tego sprzętu noktowizyjnego. Nie tylko jakby samego celownika, ale także nakładki. Postaram się rozwiać wątpliwości osób, które jeszcze nie zdecydowały się na to, żeby powiedzmy kupić sobie taki sprzęt, czy zastanawiają się, czy to będzie działało z ich lunetą i czy to jest to, czego one potrzebują. Oczywiście dalej, jeżeli macie ochotę, piszcie do mnie. Będę starał się na bieżąco na to wszystko odpowiadać. Oczywiście poza czasem, który spędzam na pracy, a więc kiedy realizujemy odcinki programu Darz Bór, albo przygotowujemy inne niespodzianki, które już niedługo ujrzą światło dzienne. No może nie tak niedługo, ale niedługo będziecie, no myślę, że w przeciągu miesiąca dowiecie się o kilku ciekawych rzeczach, którymi się zajmujemy i które przygotowujemy specjalnie dla Was.
Aferka, zmarzłaś już troszkę? Wskakujemy do klatki, zostaniesz, a ja pójdę połazić jeszcze za jeleniami. A później? A później może jak będzie potrzeba, chociaż wolałbym, żeby nie było potrzeba, ta afera pomoże mi przy odnalezieniu łani, a może jakiegoś byka. Mamy tutaj jeszcze 20, chyba jeden byków do odstrzału do końca sezonu, a więc jest sporo. Łań też koło 30, więc mamy co robić. Dobra, rozmontowuję to, zabieram dodatkową amunicję i idziemy połazić za jeleniami. Polowanie na jelenie jest wymagające, zawsze to powtarzam. Generalnie polowanie jest wymagające bez względu na to, jaki używamy sprzęt, bez względu na to, w jakim terenie polujemy. Selekcja jeleni polega nie tylko na tym, że robimy selekcję wśród jeleni byków i tam mamy określone zasady selekcji związane z jakością poroża, z wiekiem tych zwierząt, ale selekcję także powinniśmy przeprowadzać, jeśli chodzi o łanie. I tutaj bardzo często padają takie stwierdzenia, które można gdzieś usłyszeć w internecie, że no powinniśmy strzelać łanie, które są nieprowadzące. To, że tak powiem, nic bardziej mylnego, bo nie zawsze łania, która jest nieprowadząca, jest łanią selekcyjną, którą należy odstrzelić, albo której odstrzał nie jest naganny. No bo czym innym jest, jeżeli strzelimy łanię w sile wieku, która jest łanią młodą, która jest łanią silną, o dużej wadze, ale nie prowadzi, bo nie została pokryta, bo jest w drugim roku życia, a wygląda doskonale, więc po co taką łanię odstrzeliwać, skoro ona może dać za chwilę silne potomstwo. A o tej porze roku, jeżeli koledzy zdają sobie z tego sprawę, jest już po rykowisku, a więc te łanie młode w drugim roku życia bardzo często są już pokryte. I co? No i pozbywamy się wtedy na przykład silnego potomstwa. Oczywiście kolejną rzeczą to jest zakaz strzelania bezwzględny licówki albo łani drugiej, która idzie za licówką, tak? No, licówka idzie pierwsza, za nią idzie zawsze jej ciele Następnie idzie kolejna łania. Często to jest, jak to się mówi, łania z poprzedniego roku, która, czy tam sprzed 2 lat, która może być jej córką, tak? Czyli jakby potomstwem tej łani. Ale też bardzo często jest tak, że idzie za tym kolejna łania, która jest równie silna ze swoim cielakiem. I następnie pojawiają się łanie, które są w różnym wieku. I tu właśnie powinniśmy zainteresować się łaniami, które prowadzą ciele, ale to ciele na przykład jest już duże. I wtedy mamy pewność, że odstrzał, który dokonujemy, a więc jeżeli odstrzelimy taką łanię, no wszystko będzie ok. Oczywiście trzeba pamiętać o tym, że jeżeli łania ma przy sobie cielaka, no to w pierwszej kolejności odstrzeliwujemy tego cielaka. Ale jeżeli polujemy i mamy dużą chmarę, czasami jest tak, że te zwierzęta mieszają się między sobą i nie jesteśmy do końca w stanie w 100% stwierdzić, czy dana łania jest prowadząca, tak? Bo te cielęta, które trzymają się często razem, no przy jednej łani może być ich kilka. I wtedy, zwłaszcza w takiej sytuacji, gdzie mamy całą chmarę i nie mamy zbyt dużo czasu na to, aby podjąć taką najlepszą decyzję, a podejmujemy decyzję już o odstrzale, jeżeli odstrzelimy taką łanię, to starajmy się wybierać łanię właśnie taką, która wygląda słabiej, ma ewidentnie w wyglądzie jest słabsza niż cała reszta, która wygląda na starszą. No, jesteśmy w stanie to ocenić po wyglądzie, po kolorze sukni, po tym jak się porusza, układzie grzbietu, opuszczeniu zada, podobnie jak określamy wieku byków. I to wszystko jest na pewno bardzo ważne. A jeżeli jedynym kryterium ma być to, że dana łania nie prowadzi cielaka, to jest to bardzo dyskusyjne. No, ten cielak mógł po prostu gdzieś zginąć. Druga sprawa. Te cielęta o tej porze roku bez problemu przetrwają, nawet gdyby miały poruszać się w małej chmarze, gdyż pobierają pokarm już normalnie stały. Zresztą nikt zapewne przy zdrowych zmysłach nie będzie odstrzeliwał łani, która prowadzi młodego, małego cielaka, który ewidentnie może być słabszy od reszty potomstwa. Wtedy albo decydujemy o tym, żeby odstrzelić takie ciele, które jest ewidentnie słabsze, albo po prostu zostawiamy takiego delikwenta, jak ja to mówię, na dłuższy okres czasu i co jakiś czas staramy się podejrzeć, no bo skoro polujemy, to wiemy, gdzie te zwierzęta się poruszają, i dokonać odstrzału na przykład go dopiero w styczniu, w lutym, no bo na cielęta polujemy do końca lutego, podobnie jak na jelenie byki. Dobrze, dość gadania, zrobiło nam się naprawdę fajnie jasno. Mgiełka gdzieś tam troszeczkę schodzi na dół. Idziemy poszukać tych jeleni.
No to się nam pan redaktor rozgadał. No ale czasem warto wyjaśnić pewne kwestie, które bywają niestety dyskusyjne. Ostatnio w sieci można znaleźć nagrania z polowań, gdzie niektóre osoby bardzo uproszczają zasady selekcji jeleniowatych, a to nie powinno mieć miejsca. Za każdym razem chodzi bowiem o to, że odbieramy życie i w związku z tym spoczywa na nas duża odpowiedzialność.
Polowanie w dużych kompleksach leśnych na jelenie jest na pewno znacznie trudniejsze od polowania, gdzie las jest niezbyt duży. Jelenie w takich miejscach jak to mają często swoje jakieś tam, jak to się mówi, miejsca stałego bytowania, ale także przemieszczają się na duże dystanse. Chmary nie są mocno terytorialne, chociaż można je spotkać na jakimś ograniczonym terenie. Na pewno mają jakieś swoje stałe ścieżki, gdzie wracają z łąk do lasu. Natomiast nie jest tak, jeżeli mamy blisko, znaczy na pewno jest inaczej niż w miejscach, gdzie są pola uprawne, gdzie te jelenie wychodzą sobie na te pola. Tutaj w tym terenie mamy tak, że jelenie bardzo często, nawet w ciągu dnia, są gdzieś na jakiejś łące śródleśnej, na jakiejś haliźnie, a na polach ciężko je spotkać. Są natomiast w takich właśnie zwartych kompleksach, gdzie mamy świery, sośniaki. Rano, kiedy robi się jasno po tym brzasku, często szukam je właśnie wśród takich świerów. Tam jest cieplej, tam one po tym nocnym żerowaniu często zaszywają się, chwilę odpoczywają, no bo bardzo krótko śpią. A jest to szansa, kiedy zatrzymują się na trochę, żeby je łatwiej podejść.
Co nie znaczy, że podejście będzie jak zamówienie burgera u dzikiego łosia albo w poznańskiej lizawce.
Były przed nami jelenie, ale gdzieś się przemieściły. Idziemy powolutku ścieżką taką wydeptaną przez zwierzęta, bo jest to, jak to się mówi, najcichsza droga w lesie. Być może są tam jelenie za takim Wałem. Musimy powoli podejść i zobaczyć.
Cały czas skradamy się i jesteśmy blisko. Jelenie są gdzieś przed nami. Gdzieś na sekundę przemykają między drzewami i znowu ich nie widzimy. Bawią się z nami w kotka i myszkę. Nasi uciekinierzy zostawiają nam świeżutkie, no powiedzmy prawie pachnące ślady swojego bytowania.
Jak na razie jelenie są sprytniejsze od nas. Widziałem je tylko w kamerze termowizyjnej i w lornetce gdzieś między drzewami. I tyle. Za każdym razem, kiedy próbujemy podejść je bliżej, niestety odchodzą. Przez ostatnie kilka minut, gdy szliśmy przez taki gęstwiak, jak to my to mówimy tutaj, przez takie wanny, miejsca, gdzie bardzo często leżą dziki. To po prostu zapach jeleni, zapach dzików, które gdzieś tam leżały przed nami, był niesamowity. Aż żałuję, że telewizja nie jest w stanie przenieść tego zapachu, żebyście to poczuli. No ale takie mamy ograniczenia. Idziemy jeszcze kawałek, wrócimy do samochodu i przejedziemy w kolejne miejsce, no bo mamy prawie końcówkę listopada, więc te jelenie poruszają się cały dzień, a więc będzie można za nimi pobiegać. I my będziemy chcieli to zrobić, spróbować podejść jakąś chmarę, znaleźć ją. Znam dobrze teren i ciężko mi wyobrazić sobie, że nie spotkam tu jeleni.
No, panie Przemku, w tym sezonie z jeleniami jakoś nie idzie lekko. Może tym razem.
Idziemy przez teren, na którym generalnie bardzo często są dziki. Paprocie, które w tej chwili już obumierają, czy też przechodzą w stan taki wegetatywny na zimę. Za chwilkę będą trawy, będzie trochę trzcin. To miejsce, gdzie najczęściej są dziki, ale bardzo często też tutaj są jelenie. Musimy być ostrożni. Stare jakieś ogrodzenie, które jest porozwalane. <clears throat> Tam na pewno w środku siedzą dziki. Mamy też z tyłu łąkę i na tą łąkę często te jelenie wychodzą właśnie gdzieś stąd. Czy je spotkamy? Nie wiem. Mamy godzinę około 10, a my nadal polujemy i mam nadzieję polować jeszcze dłużej. Chyba że uda nam się spotkać te jelenie.
Kamera termowizyjna w takim terenie spisuje się naprawdę dobrze. W lornetce wszystkiego nie widać, ale i w kamerze też nie, więc co jakiś czas trzeba spojrzeć w lornetkę i popatrzeć, czy gdzieś nie poruszają się jakieś trzcinki, paprocie, czy jakiś jest nienaturalny ruch, coś nie tak wygląda, bo tam może być dzika zwierzyna. Jak dotąd mamy na razie pecha, bo nie udało się nam podejść nigdzie blisko zwierzyny, a ja wiem, że gdzieś ona tutaj jest. W takich miejscach jak to zwierzyna leży do samego końca. Dziki, jak leżą sobie w takich trzcinkach, to jak nie podejdzie pies, nie zaszczeka, jak nie podejdzie naganiacz, nie kopnie w tyłek, to się prawie nie ruszą. Teren, na którym dzisiaj polujemy, to jest nasz teren mojego koła, na którym zawsze odbywało się polowanie typu szwedzkiego. No i tutaj podkładacze zawsze mieli całą masę roboty. Psy sobie fajnie pracowały. Dzisiaj te polowania niestety zbiorowe są zakazane, przynajmniej jak do tej pory. Oczywiście można próbować polować z podkładaczem, z psem, ale tylko i wyłącznie na dziki. A na tym terenie mamy też jelenie, więc ciężko byłoby to po prostu rozdzielić, że nie polujemy na jelenie. Oczywiście można sobie wtedy odpuścić strzelanie do jeleni, jeżeli ma to być wykonane w zgodzie z prawem. Równie dobrze możemy tutaj polować po prostu z podchodu i próbować podejść gdzieś tą zwierzynę na tyle blisko, żeby podniosła się, ukazała się, żebyśmy mieli czas jeszcze na ocenę. Natomiast jeszcze chwilę potrzeba czasu. Mam nadzieję, że jak spadnie śnieg, o ile spadnie w tym roku, albo przyjdzie mróz, to te trzciny jeszcze bardziej zetnie i wtedy będzie tutaj jeszcze lepiej widać. Jak na razie widać tylko sporo tropów, miejsc, gdzie jest zwierzyna, ale samej zwierzyny dalej nie ma.
Przemek zapuszcza się w coraz głębsze odmęty łowiska, szukając miejsc, gdzie jelenie robią sobie siestę. Są przeżuwaczami, zatem po jedzeniu troszeczkę muszą odpocząć, by cykl pobierania pokarmu, trawienia i znowu pobierania pokarmu zapętlił się. Jednak jak dotąd nie natrafiamy na takie miejsce. Ciągle coś gdzieś jest przed nami, a gdy podchodzimy...
W kamerze termowizyjnej zobaczyłem kilka ciepłych punktów. Najpierw myślałem, że coś leży, ale kiedy podeszliśmy bliżej, okazało się, że to nic nie leży, tylko leżało. Jeszcze gorące miejsce, ale co? Tego nie wiem.
Las pełen jest śladów działalności także innych myśliwych. No i nie dziwi to już tak jak jeszcze kilka czy kilkanaście lat temu.
Kolejny podchód, kolejne miejsce, tym razem już jest późne popołudnie. Cały dzień dzisiaj spędzamy w lesie. Mieliśmy chwilę przerwy, coś zjeść. Afera również coś zjadła, ale oczywiście ciągle mało, ciągle by chciała wyjść, ciągle iść, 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 iść. Ja wiem, no ale bywa tak, że czasami potrzebuję samemu popolować. Mamy jakieś 2 godziny dotąd, aż zrobi się zmrok, więc pomyśleliśmy o tym, żeby przejść jeszcze jedną ścieżkę taką, na której liczę, że będą jelenie. Dzisiaj jakoś tak nam nie idzie totalnie, ale tak czasami bywa. Polowanie to nie jest tak, że idzie się do lasu po zwierzynę, tylko idzie się polować i albo się to udaje, albo to się nie udaje z różnych względów. No i dzisiaj jest tak, że no nie przyjechaliśmy po jelenia, tylko przyjechaliśmy zapolować na jelenia i jeżeli się uda, to wrócimy z nim do domu. Jeśli nie, no to cóż. Dobra, sprawdzamy, co się wydarzy.
Na spokojnie penetrujemy wybrany teren. Przemek dokładnie przegląda okolice. W końcu po całym dniu poszukiwań trafiamy tam, gdzie powinniśmy.
Ukryci pośród drzew przyglądamy się jeleniom, które maszerują sobie pośród trzcin i traw. Jesteśmy bardzo blisko. Przemek na spokojnie ocenia je i zastanawia się, co zrobić.
Skoro na jelenie można polować do godziny po zachodzie słońca, no to tak naprawdę zostało mi jakieś 15 minut, kiedy mógłbym jeszcze rozpoznać jelenia byka i oddać jakiś skuteczny strzał, czy generalnie nawet łanie. Mieliśmy trzy byki, byczki właściwie. Jeden z nich był selekcyjny. Na jednym porożu miał koronę, na drugim był widłakiem, więc był bykiem selekcyjnym, około 7-letnim. Tak wydaje mi się, patrząc po posturze, po tym, co udało mi się zobaczyć w lornetce. Trochę nas zaskoczyły, bo myślałem, że będą szły wzdłuż ściany lasu, później przyszły tutaj, później usłyszały nas, niestety poszły sobie znowu. No i co? No i zrobiło się na tyle ciemno, że w środku w lesie ich nie widać. Gdyby były jeszcze na łące, no to można byłoby się pokusić o przeprowadzenie selekcji i oddanie strzału, ale to już byłby naprawdę ostatni gwizdek na to, żeby to zrobić. Cały dzień polowania. Tak naprawdę dopiero teraz wieczorem udało nam się spotkać jelenie tak, że miałem je prawie na strzał, bo widziałem je w lunecie i gdybym bardzo mocno się postarał, to między gałęziami na jakieś 120-130 metrów mógłbym do nich strzelać, natomiast nie zdecydowałem się, bo nie wiedziałem dokładnie w 100%, co to za byk, za jeleń. No i zanim go oceniłem, zanim go pooglądałem, no to chwilę czasu minęło. Powoli wracamy do samochodu. Księżyc już wskakuje na niebo, więc czas przygotować się do nocnego polowania, ale to już raczej nie dzisiaj, przynajmniej nie z kamerą. Idziemy do auta, zobaczymy, może po drodze jeszcze coś się wydarzy, może spotkamy jakiegoś dzika albo drapieżnika. Jak święty Hubert podarzy, to tak zakończymy dzisiejszy dzień. Jak nie, no to cóż, czasami wraca się i na tarczy, bez zdobyczy.
No i tak jak mówiłem, dotarliśmy do samochodu. Ja już rozładowałem broń. Już leży sobie w futerale. Jeszcze tylko trzeba schować amunicję, której dzisiaj nie udało się użyć, ale mam nadzieję, że nocne polowanie, które już za chwilę przed nami, będzie bardziej skuteczne. Jelenie były. Fakt, że na koniec dnia. W ciągu dnia też były, ale gdzieś tam daleko i ciężko było podejść bliżej. Trochę kilometrów dzisiaj mamy w nogach. Ja i mój operator cieszymy się z tego bardzo. To taka fajna zaprawa przed kolejnymi polowaniami z podchodu. Następny odcinek to będzie noktowizja, to będzie polowanie w nocy, to będą dziki, to będzie rozmowa na temat różnych aspektów związanych właśnie z tą noktowizją, a także termowizją, no bo sama noktowizja nie będzie działała tak dobrze, jak w korelacji razem z dobrą termowizją do obserwacji. Za dzisiaj bardzo Wam dziękuję. Niestety nie udało się nic upolować, ale tak to czasami bywa. Następnym razem postaram się bardziej, chociaż nie wiadomo, bo to święty Hubert zawsze darzy. To właśnie jego łaski sprawiają, że raz udaje się coś upolować, innym razem nie. Widzimy się za tydzień w kolejnym odcinku programu łowieckiego Darz Bór.